Zaliczasz do kontynentów. Poza tym być, a zobaczyć, przejechać, poznać to są jakby różne rzeczy, więc mogę powiedzieć, że o Azję właściwie tylko się otarłem, będąc w Bangkoku, w Tokio, w Istambule i gdzieś tam głębiej w Turcji, ale już dosyć dogłębnie udało mi się rozjechać na kawałki Australię małym motocyklem. Przemierzyłem 17 tysięcy kilometrów na 250, nie wiem, czy to cokolwiek komu mówię, ale to jest maleństwo, to jest takie, a ja jestem duży, ja mam 2 metry, więc niektórzy się śmiali, ale się udało. Byłem też w Afryce. Przez pół roku podróżowałem z Kairu do Kapsztadu, przez Egipt, Sudan, Etiopię, Kenię. Spotkałem dziennikarza czy fotoreportera japońskiego, trochę zagubionego, który wracał do Kongo i zabrałem się z nim jako fotoreporter, więc znaczy jako reporter właściwie kupiłem sobie ładną koszulę, bo właściwie nie wiedziałem, co się kupuje jadąc na front. I pojechaliśmy, wróciłem, potem Tanzania i dalej Zambia, Zimbabwe, w którym serce swoje zostawiłem i butelkę alkoholu zakopaną gdzieś w górach. Kiedyś mam zamiar tam powrócić i ją odkopać. I RPA i poleciałem do domu, bo miałem już trochę Afryki dość. Jeździłem też wcześniej po Stanach Zjednoczonych, też starym, rozklekotanym krążownikiem, którego sobie nabyliśmy za $800 z kolegą, a sprzedaliśmy za 600 i super. <laughs> Czuję niedosyt w każdej podróży. Nigdy nie jest tak, że podróż się kończy z momentem czy z chwilą powrotu do domu. Podróż trwa w twojej głowie. Na przykład Afryka jeszcze ciągle we mnie siedzi. To kiedy byłem w Londynie i próbowałem z Afrykanami rozmawiać, zawsze gdzieś tam mi się ta Afryka przewijała, bo to było jakby moje pierwsze takie zderzenie z tym kontynentem, takie długie. Z podróży, która sprawiła mi wielką frajdę, to była właśnie motocyklowa podróż dookoła Australii. Tam też swoje zostawiłem sporo potu i łez po zderzeniach z kangurami i samotnych nocach w namiocie gdzieś w buszu. I zakopałem też tam butelkę, także już mam dwie. Nie powiem gdzie, bo ktoś by sobie pojechał i odnalazł.
Tam, gdzie zakupuję butelkę, to znaczy, że tam było coś pięknego, tam bym chciał kiedyś powrócić, więc to są jakby dwa miejsca, Zimbabwe i Australia. Przede wszystkim jestem osobą piszącą. Ja piszę bloga, piszę reportaże, piszę do gazet, a zdjęcia, robię też zdjęcia oczywiście wszędzie, traktuję jako uzupełnienie tekstu. Najważniejszy jest dla mnie tekst, ale robię też zdjęcia, no bo czasami wszystkiego opisać się nie da, więc sobie to jakby dokumentuję i potem do tego wracam, bo zawsze lepiej widzieć obraz niż nie wiem, robić notatki gdzieś na bieżąco, będąc w jakimś pięknym miejscu. To jest trudne. Staram się jak mogę. Chciałbym, żeby na moich zdjęciach nastrój przekazać tego, co w danej chwili poczułem. Także robię impresje czasami takie, które no jakby dla mnie mówią, co jest i co w danej chwili się działo. To się nie zawsze udaje. Czasami sprowadza się do prostego portretu albo jakiegoś dokumentacyjnego zdjęcia. Nie uważam się za wielkiego fotografa, ale fotografia bardzo pomaga i ludzie lubią. Wiem, że <laughs> lubią, także dlatego robię zdjęcia. Co to znaczy być podróżnikiem? Przede wszystkim wydaje mi się, że to bycie otwartym na świat, to bycie kimś, kto chłonie świat, jest otwarty na wszystko, nie ma żadnych granic, nie ma żadnych stereotypów, nie ma niczego. To jest podróżnik. Podróżnikiem można być w swoim własnym mieście, to próbuję udowodnić w swojej książce 80 dni dookoła świata w Londynie. Nie trzeba mieć wielkich pieniędzy, nie trzeba mieć nie wiadomo jakiego zdrowia, nie trzeba mieć, ja jestem wątłego zdrowia i mimo to jeżdżę, nie trzeba jakichś wyczynowych umiejętności. Trzeba po prostu mieć chęć, żeby poznać świat, żeby spotkać się z innymi ludźmi i dowiedzieć się, jak oni żyją. To jest taka pierwsza definicja, która jakby się nasuwa na myśl, myśląc, kim jest podróżnik. Ja uważam się za podróżnika, bo to, że piszę, to, że robię zdjęcia, to jest wszystko jakby dalszy plan. Przede wszystkim chcę jeździć, no przede wszystkim nie mogę <laughs> wysiedzieć na miejscu. To jest coś takiego, że nawet siedząc, mając pracę, mając wszystko fajnie, rodzina się cieszy, no bo jestem ustawiony, ja się czuję z tym źle, no bo ja muszę jechać dalej, bo ja muszę poznawać dalej, ja nie mogę poczuć stagnacji. To jest dla mnie bycie podróżnikiem.
Mam kilka pomysłów na podróże po Polsce. Chciałbym zrobić, no trudno stwierdzić, generalnie rzeczywiście Polska może się wydawać krajem egzotycznym, jeżeli się przyjedzie nawet z Londynu, nie chcę mówić, że jakimś jestem wielkim światowcem, ale już wracając teraz do Polski odczułem to, że troszkę wracam do tej mentalności, do tego wszystkiego. Na przykład w PKS-ie, mówiąc poproszę bilet z Nysy do Wrocławia, pan mi mówi 26,20 drobne, no ale nie mam, no ale szukać, no ja nie mam, szukać, nie? I to już jest, to jest bardzo egzotyczne dla mnie. Ale myślę, że jest sporo możliwości w Polsce podróżowania. Najbardziej chciałbym przejechać Polskę z góry na dół komarem, takim najprawdziwszym komarem, jak kiedyś na wsiach były. I to jest moje marzenie, i pojechać na Mazury takim komarem i tam, żeby się inni komarowcy zjechali i to będzie nasz zlot komarów. O, to jest moje marzenie. Jedną z moich ulubionych fotografii jest ta przedstawiająca mój motor, małą Tishinę, tak ją nazwałem. To jest cisza po serbsku, od takiej piosenki, która była moją ulubioną. A motor nazywał się Tishina dlatego, że kiedyś mógł zamilknąć, gdyż był mały i wątły. A tutaj na tym zdjęciu widzimy prawdziwą ciszę i to jest środek Nullabaru, czyli takiego płaskowyżu w Australii, na południu Australii, gdzie przez 4 dni jechałem tym swoim małym motorkiem przez nicość i dopiero w czwartek pojawiły się jakiekolwiek krzewy, a w piątek już w ogóle wszystko znikło. I to jest taka emocja, którą chciałem na tym zdjęciu przekazać. Po prostu w pewnym momencie się zatrzymujesz, już nic nie jest ważne, jesteś tylko ty, jest twój motor, do najbliższej stacji benzynowej jest 300 kilometrów. Czasami minie cię jakaś wielka 80-tonowa ciężarówka, która cię może nawet zmieść z tej drogi. Ale to nieważne, bo w takim momencie jak ten o tym nie myślisz, bo jest zachód słońca i to jest tylko to, co się liczy. Jesteś ty i twój motor.